Radiowy Ekspres Studencki, czyli magazyn z życia Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
W dzisiejszym wydaniu opowiemy Wam o Święcie Niepodległości,
O wprowadzeniu relikwii błogosławionego Carla Acutisa w parafii Wszystkich Świętych w Brusach,
integracji studenckiej
konferencji Prawda a Historia
oraz o warsztatach sylwestrowych.
A przy mikrofonie Małgorzata Szwedowska Zapraszamy.
i Krzysztof Brauer.
Radiowy Ekspres Studencki.
11 listopada dzień zadumy, refleksji, powrotu do korzeni, a także dzień, kiedy radujemy się świętując odzyskanie niepodległości.
Warto powtórzyć słowa za świętym Janem Pawłem II. Człowiek jest powołany do wolności. Nie ma wolności bez odpowiedzialności i bez umiłowania prawdy. Wolność jest człowiekowi dana i zadana, by ukazywała prawdę o dobru. Wolności nie można tylko posiadać, ale trzeba ją stale zdobywać.
Zapytaliśmy studentów o to, dlaczego warto dbać o patriotyzm i jak możemy to robić.
Pokazując młodym ludziom już od dziecka o tym, że to są ważne wartości dla ludzi i o tym, że powinniśmy pamiętać o tych, którzy walczyli za naszą wolność.
Patriotyzm można wyrażać poprzez na przykład przynależenie do harcerstwa, uczestniczenie w różnych uroczystościach, no i celebrowanie polskiej mowy, na przykład jeżeli chodzi o Polskę.
Wydaje mi się, że młodzi ludzie myślą o tym, że są patriotami i że kochają Polskę.
Można zobaczyć chociażby po tym, jak prężnie działa harcerstwo w Polsce, chociażby taki zlot warszawski, gdzie co roku na 1 sierpnia przyjeżdża 600 harcerzy.
Studenci w tym roku świętowali 105. rocznicę odzyskania niepodległości w Wilnie.
O przeżywaniu tego czasu powiedzieli uczestnicy wyjazdu.
Moim zdaniem jest warto tutaj przyjechać na Rosę, być przy sercu marszałka Józefa Piłsudskiego, bo tylko tutaj możesz odczuć ten duch Wileńszczyzny, nabrać się tego patriotyzmu i to szczególnie dla osób z Polski, dla Polaków z Polski, którzy tutaj mogą tak naprawdę doznać tego patriotyzmu, kiedy ty tęsknisz za ojczyzną, jesteś na Litwie, ale świętkujesz święto polskie, więc naprawdę bardzo niesamowite przeżycie i polecam dla każdego przeżyć to uczucie.
Więcej na ten temat usłyszycie w rozmowie magazynowej, którą poprowadzi dla Was Zofia Dura.
Zostańcie z nami.
4 listopada studenci Akademii wraz z ojcem rektorem Zdzisławem Klawką uczestniczyli w uroczystości wprowadzenia relikwii błogosławionego Carla Acutisa w parafii Wszystkich Świętych w Brusach.
Carlo powtarzał, że Eucharystia jest autostradą do nieba, że to najprostsza droga do tego, aby zostać zbawionym.
Mówił również, że rodzimy się jako wyjątkowi, ale niestety wielu umiera jako kopie, bo choć dostaliśmy tak wiele Bożych talentów, to nie potrafimy ich wykorzystać.
Często upodabniając się do innych.
Jego życie jest doskonałym przykładem do naśladowania dla młodych ludzi, w szczególności dla tych, którzy poszukują własnej drogi ku świętości.
Zapytaliśmy studentów, kim dla nich jest postać błogosławionego Carla Acutisa.
Otóż on jest moim patronem, którego wybrałem na bierzmowaniu i jestem przekonany, że Carlo Acutis poprowadził mnie tutaj do tej szkoły, bym moje umiejętności informatyczne rozszerzał dalej.
Jest to błogosławiony, który miał 15 lat, kiedy umarł. I bardzo mi imponuje jego postać, ponieważ on miał takie... Jest znana taka jego wypowiedź, w której on mówi, że cieszy się, bo wykorzystał życie w taki sposób, że ani jednej minuty nie zmarnował na jakąś taką niepotrzebną rzecz, że każda chwila jego życia była pochwałą dla Pana Boga.
Carlo Acutis, wiem, że jest patronem informatyków i też ludzi młodych. On właśnie go urzekła bardzo ta Eucharystia i on też właśnie tak się zajmował tą Eucharystią, że jego rodzina była niewierząca. Dopiero po tym, kiedy zmarł, nawróciła się jego rodzina do Pana Boga. I on też zajmował się stroną internetową swojej tam właśnie parafii, której tam posługiwał.
Studia to nie tylko czas nauki, a także integracji. Czas poznawania nowych ludzi oraz otwierania się na nowe doświadczenia.
Z tego powodu 6 listopada został zorganizowany wieczór karaoke.
Uczestniczyło w nim wiele osób, które próbowały swoich sił w wokalu, bo jak to w jednej z piosenek było, śpiewać każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej.
Była to chwila wytchnienia od codzienności i dostarczenia pozytywnej energii na kolejne dni prężnej pracy.
Zapytaliśmy uczestników, co najbardziej podobało im się tego wieczoru.
Była naprawdę bardzo miła atmosfera. Ludzie z chęcią i z zaangażowaniem śpiewali piosenki, które wybrali wcześniej.
Niektórzy rozwijali właśnie pasje wokalne, które już mają, niektórzy odkrywali właśnie je. Wspólna super zabawa integracyjna, która łączyła wspólne muzyczne dusze.
Chyba najbardziej podobało mi się to, że przyszło tak dużo osób, że mogliśmy w tak licznym gronie spędzić miło ten wieczór, wszyscy mogli pośpiewać.
Dowiedzieliśmy się także, dlaczego warto organizować takie inicjatywy.
Z jednej strony tutaj angażuje studentów i tak właśnie można się integrować wspólnie. Z drugiej strony też można się wybawić, wyszaleć.
Jest to fajne przedsięwzięcie, które może pomóc w odkryciu albo rozwoju pasji, którą jest muzyka, bo niektóre osoby się wstydzą.
No, integracja zawsze jest ważna, żeby ludzie nie siedzieli w pokojach 24 godziny na dobę.
Wydaje mi się, że każda inicjatywa, która jest w stanie zjednoczyć ludzi, studentów, jest dobra i należy ich robić jak najwięcej.
Słuchacie RES.
Prawda a historia. Relacje polsko-rosyjskie na przełomie XX i XXI wieku. Właśnie pod takim hasłem 7 listopada odbyła się konferencja w murach naszej uczelni.
O tym, co było celem konferencji, powiedział ojciec dr Zdzisław Klawka, profesor AKSiM.
Poprzez szukanie prawdy chcemy też wszyscy, też jako Polacy, wyrazić wolę, że Polska też traktuje naród rosyjski jako naród bratni. Niech więc też ta refleksja pogłębi naszą prawdę, przybliży prawdę o tych relacjach, ale też niech ożywi naszą świadomość, że wszyscy jesteśmy jakoś odpowiedzialni za budowanie jedności między Wschodem i Zachodem.
Jesteśmy świadkami fałszowania historii. W okresie rządu Władimira Putina możemy dostrzec powrót do retoryki sowieckiej.
Czas wojny na Ukrainie coraz bardziej służy wybielaniu Związku Radzieckiego i jego uczynków podczas zbrodni katyńskiej czy agresji na Polskę 17 września 1939 roku.
Do sowieckich zbrodni wobec Polaków w okresie II wojny światowej odniósł się profesor doktor habilitowany Mirosław Golon z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu i Gdańskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej.
Dla Polski druga wojna światowa to przede wszystkim zbrodnie. Zbrodnie na obywatelach polskich i ogromna tragedia, jeśli chodzi o dorobek materialny, w tym bezpowrotne, cenne dobra kultury, ale te straty osobowe są najważniejsze.
Obecnie budowanie tożsamości jest fundamentem. Polacy muszą wiedzieć, jaka historia zbudowała naszą ojczyznę. Ważna jest także pamięć o tych, którym zawdzięczamy naszą teraźniejszość.
Już powoli zbliża się zakończenie starego roku i przywitanie nowego.
Od 29 grudnia do 1 stycznia w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu odbędzie się Sylwester z wartościami. Życie to coś więcej.
Podczas tych kilku dni młodzież będzie uczestniczyć w warsztatach oraz spotkaniach z gośćmi. Będzie czas na modlitwę i refleksję. Nie zabraknie także dobrej zabawy.
O tym, co będzie się działo i dlaczego warto się pojawić, powiedział ojciec Wacław Zyskowski.
Dobry czas, dobra zabawa, dobrzy ludzie. Myślę, że każdy, kto był tutaj, albo prawie każdy, kto był tutaj na tym Sylwestrze, wraca tu z chęcią, chce być kolejnego roku, a ci, którzy już niestety przekroczyli wiek 19 lat i nie mogą tu przyjechać, żałują, że tegorocznego Sylwestra nie będą mogli razem z nami spędzić, więc to jest chyba doskonałe świadectwo na to, że ten czas tutaj to jest dobry czas.
Może to właśnie z Tobą widzimy się na tegorocznej edycji Sylwestra z wartościami. Serdecznie zapraszamy.
A teraz czas na magazyn. Dzisiaj przygotowała go dla Was Zofia Dura.
Witaj, Zosiu.
Szczęść Boże, witam w rozmowie magazynowej przy mikrofonie Zofia Dura. Moimi gośćmi są dzisiaj studenci Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Anna Dytko, Kamil Sacharzewski i Maciej Wylegała.
W ubiegłą sobotę świętowaliśmy Święto Niepodległości. W tym roku studenci naszej akademii wybrali się do Wilna, aby tam właśnie obchodzić to święto. Powiedzcie mi, dlaczego ważne jest, aby odwiedzać takie miejsca jak Wilno? Kamil.
To miejsca związane z naszą historią, z tożsamością naszego narodu. Właśnie podczas tej pielgrzymki, wycieczki mieliśmy okazję uczcić naszych narodowych bohaterów, zaczerpnąć nieco z lekcji historii, wrócić do korzeni, do tego, co kształtuje właśnie nasz naród, naszą ojczyznę i właśnie rozwinąć się w tej pamięci historycznej i w tym wszystkim, czemu na imię Polska.
Macieju?
Wydaje mi się, że jakby zobaczenie kultury, ponieważ utwierdziliśmy się w informacjach, że tam mieszkają Polacy, oni nigdy nie wyjechali z Polski, to granice się przesunęły, ale cała kultura i tożsamość narodowa jest tam cały czas kultywowana i warto było to zobaczyć, żeby zobaczyć, że jest wielu ludzi, którzy cały czas w sercach mają Polskę.
Pewnie mieliście okazję obchodzić Święto Niepodległości w Polsce, więc powiedzcie mi, czym różnią się te obchody tutaj w kraju, a te w Wilnie? Ania.
Moim zdaniem to zupełnie dwie różne drogi. Kiedy byłam na Marszu Niepodległości w Warszawie, to zupełnie inny klimat niż tam w Wilnie. W Wilnie mieliśmy okazję dołączyć się do biegu niepodległościowego.
A jeśli chodzi o ilość ludzi, jak to wyglądało? Czy dużo Polaków przybyło właśnie do Wilna, aby obchodzić Święto Niepodległości?
Jak na to miejsce wydawało mi się sporo ludzi, ale nie jest to jednak taka liczba jak na przykład w Warszawie.
Mhm. Kamil, chciałbyś coś dodać?
Jadąc tam nie spodziewałem się, że będzie aż tyle ludzi, aż tylu Polaków i byłem, kiedy właśnie już byliśmy na tych uroczystych obchodach właśnie przy grobie Józefa Piłsudskiego i jego mamy, byłem właśnie zaskoczony tą ilością Polaków, którzy tam byli i którzy rzeczywiście trwali w tym, co polskie. Było widać po nich tą radość, tą energię, ale też dumę z tego miejsca, gdzie są i w czym uczestniczą.
A co najbardziej wam się podobało podczas pobytu? Maciej.
Mimo tego, że jakby głównym zamysłem było pojechanie tam na marsz, żeby zobaczyć, odwiedzić grób matki i syna, to dla mnie również bardzo ważną rzeczą była cała integracja naszej społeczności akademickiej, która tam pojechała, ponieważ były tam też osoby z kierunku z medycyny, było też trochę osób pierwszaków, których jeszcze nie znałem, nie miałem czasu i okazji poznać, także to było dla mnie wielkie przeżycie i taka radość w sercu, że wszyscy wspólnie razem mogliśmy świętować tak ważną rzecz dla każdego narodu, jak jego niepodległość.
Kamil?
Tych wydarzeń było bardzo dużo. Bardzo też zaskoczyła i zdumiewała mnie ta Jedność nas mieszkających, rozsianych po całej Polsce, bo nasi studenci pochodzą z całego kraju i tam osób z Wileńszczyzny. To było dla mnie niesamowite, że potrafiliśmy się zjednoczyć i trwać przy wspólnym, ale bardzo też byłem pod ogromnym wrażeniem, kiedy właśnie byliśmy w niedzielę już na mszy świętej w Narodowym Sanktuarium w Trokach i właśnie tam, kiedy poszliśmy do kościoła, usłyszeliśmy śpiew godzinek. Śpiew nam bardzo znany, śpiew taki też tożsamy też z naszą historią.
Dziękuję Wam bardzo za rozmowę i zachęcamy naszych słuchaczy do odwiedzenia Wilna, aby również doświadczyć tej polskości. Dziękuję.
Dziękujemy, Zosiu.
I tymi informacjami kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Kolejne niezmiennie w przyszłym tygodniu o stałej porze.
Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was na portalach społecznościowych, Instagramie, Facebooku i Twitterze.
Odwiedzajcie również naszą stronę internetową aksim.edu.pl.
A żegnają się z Wami
Małgorzata Szwedowska.
i Krzysztof Brauer. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.